Peyton List potrafi się uczesać na szczególne okazje, nie sądzicie? Zaraz pokażemy wam, że i wy w bardzo prosty sposób możecie mieć taką fryzurę. Ale zanim weźmiecie się do dzieła, zapytajcie o pozwolenie rodziców. Wąskim końcem grzebienia zrób przedziałek z lewej strony głowy. Sczesane z nad czoła włosy zepnij klamrą. Takie samo pasmo włosów zepnij z lewej strony. Resztę włosów zbierz w kucyk pod prawym uchem i zwiąż gumką. Podziel włosy w kucyku na trzy części. Środkowy kosmyk nawiń wokół palca i jego końcówkę umieść pod gumką nad uchem. To samo zrób z dwiema pozostałymi częściami kucyka. I tak oto powstał kok. Zdejmij klamerki z grzywki i spryskaj włosy z lewej strony lakierem do włosów. Zaczesz je do tyłu i zapnij wsówką przy koku. To samo zrób z włosami po prawej stronie głowy, z tym, że teraz ułóż je o wiele luźniej, przysłaniając trochę ucho i również zabezpiecz spinką. I gotowe! Teraz możesz się wybrać na hollywoodzką galę. Możesz oglądać Peyton List w Jessie, tylko w Disney Channel.